There are those who make their own destiny. Rise to greatness. Risen.
Hej, yo, siemano, witam wszystkich naprawdę bardzo gorąco, z tej strony Dreamer, a dzisiaj gramy sobie już po raz ponownie, po raz szósty razem zaglądamy do tej przepięknej gry, jaką jest Risen jeden, dokładnie tak, moi kochani. I otóż dalej będziemy sobie wykonywać zadanie dla Dona. Teraz już nie jesteśmy cienkie bolki, ponieważ w poprzednim odcinku zdobyliśmy, zarobiliśmy ciężko na życie, kupiliśmy sobie lepsze ciuszki, jakie mamy otóż teraz na sobie. I jakie, co sobie dzisiaj zrobimy? Kurczę, czym się otwierał dziennik? A tym, no przecie. Nie chcę tego, nie chcę miasta, no. Znajdź szpiega pracującego dla włamacza, znajdź trzy złote misje. Te trzy złote misje na razie zostawię, bo trzeba zapracować jeszcze e, trochę na zwój telepatii, aby ściągnąć tam jedną misję, która jest właśnie w tej latarni, wieży, nie wieży, bo jejku, jak ona się w ogóle nazywa. I dobra, e, teraz kto został okradziony? Domy Nil Nielsona? Nie, Nelsona, dobra. Już myślałem, że ten aktor sławny, kurde. Sprzedawca futer Falvio i księgowego Baxtera. Ja wiem, gdzie jest Falvio. Falvio był chyba tam. Dobra. Gdzie jest Falvio? Powiedzcie mi. Jak się szło do tego belszwura całego? O, to tam on właśnie był. A, to on to był chyba tutaj? Dobrze pamiętam, ty jesteś strażnikiem, ty mnie nie interesujesz. Ale to był Falvio. Jest i Finn. Mhm. Paweł. Jest i Falvio.
Welcome, welcome. I am Flavio the merchant.
Hello, Flavio the merchant.
I bet you're looking for work.
A, mamy taki sam strój?
I can't give you any. You'll have to try some.
About the... What was stopped?
Ah, my hides. If that hadn't have happened. Oh, I should have listened to my father and gone to... That would have saved me a lot of trouble.
Who was here on the day?
Just the usual day labourers who wanted to push their... <sighs> Like I have any gold left.
Anyone else?
Ah, uh, Pavel was here the whole day. And Vasily wanted to sell me beer from the... And then there was Doyle. He wanted to sell fish, but I sent him away.
Mhm. A, dobra, Doyle.
That was all.
Dobra, nie ma żadnej pracy do zaoferowania.
You don't...
Since the town gates have been closed, my hunters come...
Kumam.
So there is no more hunting. No hunting. We all just have to tighten our belts.
Okej, masz do wykonania jakąś pracę w mieście, powiedz mi, ziomek.
Ah, uh, well, there's one thing. We all could really use a delivery of...
Where does it need...
Master Belcher needs it. You just have to get the meat from the slaughter. I've already talked to Baxter down there, but he wants ten skins before he'll hand over any...
So you want me to find these...
If you manage that, then at least we'll have some meat.
dziesięć, a nie pięć? To ja źle zapamiętałem, dobra. Baxtera wiem, gdzie znajdę. Zajmę się Baxterem i skórami.
Okay.
Thanks. Five boar skins and five wolf skins. Once you have the meat, take that to my...
Dobra, czyli już mam chyba cztery wilków. A dzików nawet nie wiem, ile mam. Jedną czy zero. Hmm, dobra, co ty sprzedajesz?
What do you...
Hunting trophy. I pay for good catches, I'll even...
I...
Potrzeba mi paru z rzeczy. Nie, dzięki, na razie nie skorzystam.
I need...
Nie. Koniec. Już nie chciałem więcej opcji dialogowych tutaj. Dobra, Paweł.
What do you want here?
Hey.
What do you want?
That's quite a guilty...
No.
Thought.
That you were one of the people who doesn't want us out. They say we're thieves, but we aren't. The Dons...
You...
Actually, I've been in more than one.
Aha.
That doesn't make me a thief, though.
We'll see.
Dobra, zobaczymy. Ale ja chyba wiem, kto tu będzie ten, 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 ten włamywaczem. Bo się mylę? To chyba ten Falvio. Dobra, znaczy nie Falvio, tylko Paweł, ale dobra. Ty jesteś Pilus. Nie chcę Pilus. Dobra. Okej, poczekajcie chwileczkę. Eee, Nie. Dobra. <clears throat> Okej, już. Dobra, Sidzie. Ile ja mam tych skór? Właśnie, ja muszę zobaczyć. Ja mam tylko cztery skóry skór wilka. Słabo, cienko, strasznie. Jest i Wasyl. Właśnie. Dytar, Ingvar, Niko. A, z Patty sobie później porozmawiamy. Dobra, Kredensie, powiedz mi, gdzie jest Doyle. Ty jesteś... Nie. Ty jesteś... Nie. Krzesło, piwo. Uuu. Czekacie, F osiem się zapisywało? Tak, dobra.
That was blatant. Stupid fool. That was blatant. Stupid fool.
Łe.
Hey.
A ktoś tu jeden.
Who?
You interested?
You're one of the triplets, right?
You know my brother.
I've met one of...
Skąd masz ten artefakt?
It sort of fell into my possession.
Właśnie, te misy kup.
Heard it might come from the Temple ruins.
And it...
Co to za artefakt? Pewnie złota misa zgaduje.
What is this?
A golden bowl.
Hmm.
It's sort of gold. And bowl-shaped. I want a hundred and fifty gold.
Nie no, co ty?
A hundred and...
Nie, ale dobra, mamy fajną ofertę. Jak się wróciła jeszcze więcej kasz. Nie, z Ingwarem się nie chcę gadać. Największy pijak w mieście. Tobie już Lukor pomogłem. I teraz mi tu bąków nie puszczaj, bo widziałem, jaki wiatr tam poszedł. O. Fajnie, że to można tak sobie, sobie po dachach skakać. To jeszcze można coś fajnego znaleźć. Dobra, co my tu mamy? Nic tu nie mamy. O, coś tu jest. O, ujujuj.
In the middle of the night.
O, sakwa. Mam sakwę.
Have you ever really thought?
dwadzieścia pięć złotych łomnet ziom za darmo na, na dachu leży, no to sorry. Sorry, sorry, ale... Tu i na schodki. Albo nie, albo sobie tu zejdziemy. Haha. Oszukałem system, dostałem dwadzieścia pięć złota. Tu był chyba Nielson nasz, świetny. Ym, dobra, to z Nielsonem pogadajmy, zobaczymy co u niego.
Ahoy!
Ahoj! Słyszałem, że miałeś włamanie.
I heard...
Kto był tutaj w dniu włamania?
Who was here on...
A few Mo from the slaughterhouse brought...
Mo.
Anyone else?
The labourer, Doyle, sold me fish, and Pavel, one of Flavio's men, he sold me a couple of wolf...
Doyle właśnie, gdzie jest ten gubi? No a narzekają, że wilczych skór nie ma, no.
What was stolen?
A ring. A... I received it from Commandant Carlos personally.
Mm. Aha, dobra. Niech ci będzie.
I'll find... I would be very...
Właśnie. Idziemy do Doyla. Bo Doyle mi tu śmierdzi, jak ryba. Właśnie. Dokładnie, to jest on. To jest on, chyba już sobie przypomniałem, ale nie jestem pewny. Vasili.
You were see...
I deliver beer to a lot. I'm seen everywhere.
True enough.
No, też prawda, dobra, czyli ciebie zostawiam w spokoju. I kogo tam jeszcze okradziono? Baxter z Nelsonem już pogadaliśmy, z Folio pogadaliśmy i księgowy Baxter. Gdzie był ten księgowy Baxter? Nelson, Falvio, Rodriguez. A co ma Rodriguez? A, dobra, kumam. Mo, właśnie.
All right there.
Kim jesteś?
Mo.
Chińczykiem.
I work for Dargle. Deli- yeah, especially as I remove...
I see.
If you don't want anything, can I get on?
Heard anything?
You think because I do deliveries, I don't care about valuables. I care about music, beer.
<laughs>
Sounds a
Brzmi sielankowo. O, biblioteczka. Kolejna wiedza.
The Naked Monk.
Stek z cebulą?
Cook. I guess I'll make a copy of that.
Hmm, doświadczenie plus dziesięć. I nie mana.
Nie!
Thief!
<gasps> O nie, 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 nie! Ej, nie, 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 nie chciałem, no nie! Ej, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem! Nie, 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 nie!
Keep your hands to yourself as long... He's a thief!
No nie chciałem, no!
Grab him!
Ja. Ej, no spadówa, no nie, no!
I never forget a face.
Ej, no.
What a fight!
Poczekajcie chwileczkę, zaraz rozwiążę ten problem.
We need more.
Okej, witajcie po tym krótkim failu. Niechcącym. Dobra, teraz sobie gadam z Baxterem, go znalazłem po kilku minutach szukania. No i jestem, i mi kurczę zadał zagadkę do liczenia, ile to jest czternaście razy siedemnaście, odpowiedziałem mądry ja, że to jest dwieście trzydzieści osiem. Dobra. Jestem tu w sprawie transakcji z Falby, chodzi o włamanie. To właściwie zostało ukradzione.
What else? The gold belongs to the Order.
How much gold was...
All of it. I don't know exactly how much.
Hmm, księgowość, oczywiście.
Who was in the house on the day?
Well, Doyle tried to sell me fish, but I don't like fish, so...
Znowu Doyle.
That fatto Vasily brought beer, traded him a few pieces of meat.
<laughs>
And of course, Mo was here a few times, but that isn't unusually work. Flavia. Five wolf skins and five boar skins. No more, no less.
Poczekajcie chwileczkę, malutka przerwa.
And I'll only...
Przepraszam za ten e, krótki moment, ale po prostu e, musiałem zrobić małą pauzę. Dobra, już wracamy. Potrzebuję tutaj więcej skór, więc na razie sobie za dużo nie pogadamy. I mi masz się nie lagować, Risenie. Muszę taki komp, że powinno ci rozsadzić kawał od środka. Dobra. Baxter i Falvio. Dobra, znajdź pracuję, szpiega pracuję. Teraz ten Doyle. Gdzie był Doyle? Doyle był chyba... Ty jesteś Doyle? Nie, ty jesteś marynarzem. A ja z marynarzami się na razie zadawać nie chcę, bo to są wredne dziady. Dobra, Sid. Nie, z tą na razie opcji dialogowych żadnych nie ma. Ale Doyle był chyba tam... Nie, Filus, ty też sprzedajesz ryby, ale ty jesteś good ziomek. Jest i Finn. To jest Pablo? To jest Pablo. To był Doyle, z tego co też pamiętam. Jak się zwierz, ziomek? Kater. Kater, ziomek, Kater. To jesteś Josh i Derek. Ale gdzie jest ten Doyle głupi, no? Mm, a, tu może być Doyle. To ty, ty będziesz Doyle. Nie, ty jesteś Cole. Cutter. Doyle. Gdzie jest Doyle? Powiedzcie mi wszyscy... Kurczę... Tytani, gdzie jest Doyle? Giles, Giles Impush.
You look like you're from the...
Yes. I assist.
Ej, Nie. Ty mi nie powiesz, gdzie jest Doyle. Dobra, teraz będziemy, będzie szukanie tego. Tutaj nic nie ma. U, jest kufer prosty, ale ja oczywiście zamków otwierać nie umiem. Nie, czy mogę otworzyć to? Mogę. Uuu, uuu. Weź wszystko, dobra. Jeszcze tylko skóra dzika. Boże, pięć skór dzika, jejku. Czy Doyle czasem nie był tam w apartamencie tego Kostara całego? To jak się zwierz? No, ej, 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 ej.
You'd better not be trying to nick anything.
Żona rolnika ty jesteś? Rolnik. Uuu. Uuu, mieszczanka. No kurczę, Eliasy, Edgary, Kostary, Fullery, a gdzie Doyle? Ja chcę Doyle'a. Ty jesteś... Hmm. Gdzie znajdę Doyle'a, który sprzedaje ryby? O, Filius mi może powie, bo to tam wiesz... Gdzie. Ryba. Szukam Doyle'a.
I'm looking.
Doyle. I used to be a good customer of mine. Well, he bought fish from me more than once. That's good, but maybe you could jog my memory.
Where is Doyle?
I last heard he'd taken quarters with Costa. But since then he hasn't been seen in the gut. Maybe he's gone into hiding for some reason. But
What the fuck?
I figure the longer I keep someone talking, the more... I never should have bought this lousy fish. I was with this wench. She said she liked fish, and then... Oh! I mean, I don't know my herring from my halibut.
Zostały strollowany ziomek po prostu.
And with the storms, there aren't even many fish being caught.
Dobra, koniec. Czyli mówi, że u Kostara mieszka, czyli ciśniemy do Kostara, on nam powie, gdzie jest. Właśnie, jeszcze muszę po to sakiewkę iść, bo ja sobie wczytałem jeszcze przed tym, jak ją zdobyłem. Kostar. Mogę trochę przespać? Nie. Ty mi powiesz, gdzie był Doyle.
Ask can't can't help you, I'm afraid.
Sebastiano. Jaka brudka. O, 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 Delgado. Koniec. Nie, tam był ten żony... Chory, a... Chory. Gdzie był Doyle? Ja chcę Doyle'a, no. Okej, dobra. Gdzie jest Doyle? Pytajcie się, no kurczę. Wiecie co, ja coś czuję, że będę go jeszcze szukał przez godzinę, więc ja go po prostu znajdę.
To go znajdę i włączę nagrywanie, bo mi się nie chce tak latać, gadać bez sensu i się wkurzać w nagraniu. Więc widzimy się za chwileczkę, sorry za tę pauzę. Hej, witajcie moi kochani, po tej dość długiej przerwie, jak widzicie, Doyle ukrył się za Arno i ja go szukałem dosłownie pół godziny. Ja pół godziny szukałem Doyle'a. Nieważne, taki mały fail, ale ja tu już widzę skórę dzika, sobie zapiszę, żeby mnie znowu nie zaatakowali.
What did you think you were doing?
Fajnie.
What do you want?
I could ask you the same.
I sleep here. Nothing wrong with that.
You was...
Hmm.
I sell fish door to door. I spend time.
If you say...
Ech, dobra, czyli z Doylem sobie jednak nie pogadamy. Ponieważ jest problem. Znajdź, a właśnie, Baxter, Falvio. I kto był tam jeszcze? A i Nelson, właśnie. Nelson to był... On był tym całym księgowym, tylko teraz gdzie to było, proszę cię. Ja chcę to znaleźć teraz, no. O, on jest tutaj, dobra, więc idziemy.
Ahoy!
I...
Właśnie, jeszcze... Ja wiem, że z nim już rozmawiałem, tylko po prostu miałem brzydkiego faila.
A few people. Mo from the slaughterhouse brought me a delivery of meat.
Anyone else?
The labourer, Doyle, sold me f and Pavel.
What would...
A ring. I re...
Mhm, dobra.
I...
To już znamy te wszystkie dialogi. Pierścień Nilsona. Dobra, idziemy teraz do Doyle'a i mu mówimy, że to on jest głównym włamywaczem. Bo tak oczywiście jest. Cuchnie, śmierdzi, podejrzany jest. I co, Arno, stoisz i nic nie robisz.
What is it?
You're the only... Which makes you a...
Come off it. You can't prove that.
I can beat a confession.
That would be a big mistake.
I'll take the chance. Or we...
And if I do, or will you hang me out to...
Just...
I cased the houses for Cid.
There. Not so hard. But...
If Cid hears I've talked, he'll feed me to... And if the Order finds out, they'll send me to the... We've got to keep this quiet.
It's better if that way you won't be a problem for Cid.
Dla Dona.
Or...
No. You...
It would solve the problem.
Wait.
Nie, nie, nie.
If I... I'll vanish underground. I'll never come back to...
Ja nie chcę go zabijać.
I swear on the holy flame, mate. Everyone will believe I'm... What do you say? Uh,
Right. I'll tell Cid you've vanished, but if I ever see you here again, you're a dead man.
Thank you. I, I swear I'm gone for...
No i spoko, kolejny quest zrobiony. Idziemy do Sida. Dobra, zaraz gdzie był ten Sid? Nie, dobra, akurat to wiem, gdzie on był. Muszę jeszcze wziąć ten głupi mieszek. Jesteś kolega, dobra. Lecimy.
I found yours.
The idiot. I thought he was better than that.
<laughs>
Doyle has...
Forever, I hope. What did you do?
You really want to know?
No. You dealt with... Let's forget him and talk business.
Bo w końcu to ja.
Looks like I...
True. I'd be on the...
So, how will you rep...
Scordo knows you helped me. That's reward. I can teach you a couple of tricks. If you want to learn how to sneak or open a lock with a piece of wire, I...
Uuu, nice.
And if you need lock picks, I can...
Co nie chcę poprawić umiejętności złodziejskie.
I want to be...
Mhm. Dobra. Na razie nauczę się otwierania zamków.
I want... Show me how to pick lock.
Right, right.
Pierwsze, czego się nauczyłem.
Many locks have a bolt that you have to push down in order to be able to open the lock. Then you can poke in all directions with your lockpick until the lock springs open.
Okej. Okay.
But be careful.
Kumam.
If you push in the wrong direction,
Kumam bazę, dobra. Zręczność na razie nie, dzięki. Kim jest Skrodo?
I'm going to trust you with this. Your paths will cross soon enough. Don't worry.
Kumam, dobra. Masz tam jakąś robotę?
Yeah. Now we're in the clear, it's time to take... I mean, they steal cattle from the farms and ration our food.
O, to lipa.
The world's in turmoil, and they impose their rule.
And?
And people like Dargle the Butcher just do what the order said. So it's time to act. We need to show Dargle who...
Kuma.
Where do I fit in?
See Dargle and remind him that Don Esteban has a long reach.
Boże, ręka do Estebana sięga daleko. R P G. Dobra, kumam. Okej, dziękuję wam bardzo, kochani, za obejrzenie tego odcinka. Było trochę cięć, było trochę pauz, ale mam nadzieję, że się miło oglądało. I co? To był już szósty odcinek Zagrajmy w Risen jeden wraz ze mną, dokładnie tak. Więc co, nie zapomnijcie o subskrypcjach, o komentarzach i opiniach, czy się seria podoba, czy się film podobał. No co, łapki w górę lub w dół, jak się podobało, bądź nie. No co, do następnego odcinka. Trzymajcie się, hejos!